Tendencyjna Sodoma za pomocą parametrów, jak sobie to opindoliła, ludzie są nieświadomi, bo oni za granicami.
Bo cię słuchać się nie chce.
To jest właśnie, to jest tendencyjny czubek, który, proszę bardzo, tam jest stramowany.
Zamknij te szkiełko, bo...
Stramowany, ale bo on też miał peklowaną kobietę i nie wiedział się oni właśnie, to też ma to do siebie z tego względu, że za granicami wyobraźni to się robi wtedy w ten sposób, daje się kogoś peklowanego i on przychodzi do domu i on się tak patrzy, mówi zdziwiony, bo dano mu, bo wcześniej uwarunkowano, że to są święci, a to ścięci, ale ten sposób robili już w Indiach, co więc dlatego później ze wstydu właśnie swojego idiotyzmu, czyli wierzenia głupiego, który przyjął, po prostu frustracja wynikająca właśnie z wierzoida, który przyjął, sięga zenitu, a aby w następstwie właśnie w kolejności bardzo łatwo wybijać taką osobę właśnie z równowagi i podklejać, straszyć znowu następnymi gównoprawnymi kruczkami psychologii, psychiatrii i tak dalej, że wsadzimy cię, rozbierzemy, obierzemy, wiedząc, że już za sobą ma właśnie stek idiotyzmu, to tym bardziej będzie pedantycznie postępował w życiu, aby oczywiście znowu nie wpaść, a co wiadomo, że nie doucząc się o tym i owym, co zrobił, bo to wynika z związku przyczynowo-skutkowego, trzeba wiedzieć, żeby znowu nie wpaść w kolejne gówno i fanatyzm, bo to jeszcze człowiek jeszcze jest węższy swojej jaźni i świadomości i wtedy go łatwiej wyprowadzić z równowagi i powiedzieć: o, chorób.